Dzień dobry Państwu, Piotr Żurek z tej strony.
Dzień dobry, Stanisław Zapotoczny.
Stronnictwo Polskie jak zawsze wita się z Państwem. Ponownie chcemy poruszyć ciekawe i ważne sprawy, sprawy związane z naszym życiem, z naszą przyszłością. I tym razem chcemy tak nawiązać, można powiedzieć trochę historycznie, pod kątem ekonomii i gospodarki, ale przez pryzmat obecnych czasów, bo pamiętacie chyba Państwo, ładnych parę lat temu w czasie poprzednich rządów obecnego obozu władzy panowała taka retoryka, że jesteśmy zieloną wyspą na tle <clears throat> całej Europy, że cała Europa pogrąża się w wielkim kryzysie gospodarczym, że ludzie tracą pracę, firmy bankrutują, a my Polacy się rozwijamy i jesteśmy właśnie taką samotną wyspą, zieloną wyspą na tle właśnie tej szalejącej burzy, która panuje w całej Europie. <clears throat> I nawiązując do tego właśnie chcielibyśmy tak przytoczyć parę takich informacji, które są no, publikowane między innymi przez Ministerstwo Finansów, ale szacunki też przedstawić Państwu, które są przedstawione, przedstawiane odnośnie wzrostu P K B, P K B polskiego. I to w jakiś sposób tak uświadomić Państwa, że często jest tak, że jeżeli obserwujemy właśnie życie takie otaczające nas, czyli to, co dostrzegamy własnymi zmysłami, często to koliduje z tym, co nam przedstawiają oficjalne czynniki rządowe bądź medialne. I tutaj właśnie tak zacytuję pewne takie informacje podane między innymi chociażby przez właśnie <clears throat> Ministerstwo Finansów i dotyczą one chociażby właśnie państwowego długu publicznego. Tutaj podano, że ten dług wzrósł w drugim kwartale obecnego roku, czyli w kwartale, drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku o trzy przecinek trzy procent i na koniec czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego wyniósł jeden bilion siedemset sześćdziesiąt dziewięć przecinek sześć miliarda.
E, tutaj dalej można przeczytać taką ciekawą informację, którą, z którą warto się zapoznać. Zgodnie z, wyliczeń, z wyliczeniami właśnie Ministerstwa Finansów, relacja państwowego długu publicznego do P K B na koniec <clears throat> drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego piątego wyniosła czterdzieści siedem przecinek jeden procent i wzrosła w porównaniu z poprzednim kwartałem o zero przecinek osiem punktu procentowego oraz <clears throat> o dwa przecinek osiem punktu procentowego w porównaniu z końcem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dalej tutaj mi się wydaje, że właśnie zwrócić, to są chyba najważniejsze informacje, które można znaleźć. Szacunki wzrostu P K B polskiego. <clears throat> Tutaj są różne, różne szacunki różnych instytucji, ale między innymi, ale tak można powiedzieć wprost, że takie szacunki oscylują w granicach trzy przecinek cztery do trzy przecinek dziewięć w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a nawet bliżej trzy przecinek dziewięć w całym obecnym roku. <clears throat> Do czego zmierzamy, że właśnie jeżeli tak porównamy właśnie ten państw, polski dług, właśnie ten państwowy dług publiczny, te czterdzieści siedem procent <clears throat> do właśnie P K B, można odnieść wrażenie, że tutaj coś jest nie tak, jeżeli tutaj chodzi o właśnie te P K B, bo obserwując właśnie no, naszą gospodarkę, często widzimy wzrost, <clears throat> wzrost chociażby bezrobocia, o czym często już można słyszeć w mediach. Można też...
Ba, myśmy też wielokrotnie o tym mówili na podstawie własnej informacji, bo jeszcze w mediach zakłamywano to niedawno, ale w tej chwili to już i G U S, G U S potwierdza reżimowy.
Tak. Druga rzecz, wpływy do budżetu chociażby z podatku V A T, o czym się też mówi, że zaczynają się znowu karuzele vatowskie, czyli te wpływy są mniejsze. No i tu warto się zastanowić nad tym, czy znowu nie ulegamy właśnie takiej propagandzie teraz serwowanej przez znowu rządzący obóz Platformy Obywatelskiej, która chce właśnie w jakiś sposób, nie wiem, podnieść morale Polaków i, i w jakiś sposób tworzyć ten mit takiego dynamicznie rozwijającego się państwa, bo przecież teraz słyszeliśmy też, że tutaj propagandowo nam się serwuje informację, że mamy być, mamy być dołączeni do grupy państw G dwadzieścia ze względu na dynamiczny <laughs> rozwój gospodarczy państwa polskiego.
Tak.
Właśnie w tym kontekście sobie przypomniałem z dawniejszych czasów, bo kiedyś to się w szkole trzeba było czytać literaturę polską. No jest taki dramat Stanisława Wyspiańskiego Wesele, gdzie tam różne sprawy, między innymi polityczne owych czasów są omawiane, a jest to czas przecież zaborów Polski. No i w, w pewnym momencie mamy taki cytat, taki fragment, wypowiedź. Tak by się nam serce śmiało do ogromnych, wielkich rzeczy, a tu pospolitość skrzeczy. I właśnie chodzi o to, byśmy używając tych prostych narzędzi, takich jak pamięć, rozum, potrafili rozeznać to, co nam się w tym medialnym przekazie podaje. Bo po pierwsze, nie jest tak i nie może być tak, bo ja kompletnie nie wierzę w te informacje, które prawdopodobnie pochodzą od jakichś czynników rządowych, tutaj mowa jest o ministrze finansów, żeby zadłużenie Polski w stosunku do wielkości produktu krajowego brutto zmalało do czterdziestu siedmiu procent. To jest w moim przekonaniu całkowicie nieprawdziwe. Gdyby sytuacja była tak dobra, to ze strony agencji ratingowych, a mamy trzy zasadniczo takie wiodące amerykańskie agencje ratingowe typu Fitch, Moody's i taka dwuczłonowa nazwa w tej chwili mi wypadła z głowy, to te agencje raczej przestrzegają przed kupowaniem polskich obligacji, bo wypłacalność rządu jest wątpliwa. Jeżeli jeszcze do niedawna mówiliśmy o tym, że granica zadłużania się państwa określona w Konstytucji zaczyna się dramatycznie przybliżać, to to, co w tej chwili właśnie Piotr nam zaprezentował, a pochodzi ta informacja właśnie od tych propagandystów Kaczora Donalda, nieważne w jakiej oni instytucji, czy w Ministerstwie Finansów, czy w GUS-ie są usadowieni, to po prostu ja, to, ja w to nie wierzę. A trzeba pamiętać, że konstytucyjna granica zadłużania się państwa jest znacznie wyższa niż czterdzieści siedem przecinek jedna dziesiąta procent, bo ona na podstawie artykułu dwieście szesnaście ustęp pięć Konstytucji wynosi trzy piąte rocznego produktu krajowego brutto. trzy piąte, czyli sześćdziesiąt procent. I jeżeli mamy ostrzeżenia ze strony y, agencji ratingowych y, zagranicznych, a one doskonale wiedzą, jak wygląda ta sytuacja, y, jeżeli mamy y, ucieczkę nawet powoli w jakieś walory typu złoto, a nie w obligacje reżimu warszawskiego w tej chwili pod kierownictwem Kaczora Donalda, to znaczy, że sytuacja jest zupełnie inna niż w tym przekazie propagandowym. Ja tutaj tylko właśnie zacytuję ten artykuł dwieście szesnaście ustęp pięć Konstytucji, który stanowi: nie wolno zaciągać pożyczek lub udzielać gwarancji i poręczeń finansowych, w następstwie których państwowy dług publiczny przekroczy trzy piąte wartości rocznego produktu krajowego brutto. Więc nagle zaczyna się nam mącić po to, by uzasadnić zwiększenie tego zadłużenia na kompletnie nieuzasadnione zakupy zagranicznego sprzętu wojskowego, to co już rozpoczął reżim pisowski. Ten reżim chce kontynuować, a drony, które nadleciały ze wschodu, bo do końca nie wiadomo skąd, są zestrzeliwane przez samoloty holenderskie kierowane przez zwiad lotniczy włoski, więc okazuje się, że nawet tak prostej konstrukcji jak jakieś styropianowe droniki przylatujące ze wschodu nie jesteśmy w stanie zestrzelić, musimy to robić cudzym kosztem. To po co te osiem lat rządów PiSu? Po co te wcześniejsze osiem lat rządów Platformy, o której tu już Piotr w tej chwili wspomniał, kiedy Polska była nazywana Zieloną Wyspą w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące piętnastego. Ja tu przypomnę, że ten okres był naznaczony tak zwanym wielkim kryzysem, może nie wielkim kryzysem, ale dużym kryzysem finansowym rozpoczętym właśnie w Stanach Zjednoczonych na skutek drastycznego spadku wartości nieruchomości w dwa tysiące ósmym roku. No i rzeczywiście to były czasy, kiedy, kiedy w wielu krajach zdarzyło się dużo bardzo niekorzystnych rzeczy, w szczególności dla ludzi, którzy mieli wzięte kredyty zabezpieczone właśnie na nieruchomościach. To w sytuacji, kiedy w wyniku kryzysu nastąpił spadek wartości nieruchomości, także ci ludzie stali się, można powiedzieć, niewypłacalni, a ich pożyczo-, a pożyczone przez nich pieniądze niezabezpieczone dla banków, które udzielały tych kredytów. To doprowadziło do sytuacji, kiedy ci ludzie albo stracili te nieruchomości, albo musieli y, ubezpieczyć się bądź zabezpieczyć ten niepokryty deficyt pomiędzy wartością rynkową nieruchomości po jej spadku, a wartością rynkową przyjętą w chwili udzielenia kredytu. I ci, którzy nie byli w stanie udzielić takiego zabezpieczenia bankowi, tracili za bezcen swojej nieruchomości i zostawali z niespłaconym kredytem jeszcze na dodatek. Więc to jest sytuacja dramatyczna i wtedy z taką sytuacją zderzyło się wiele osób w krajach zachodnich. Rzeczywiście, pamiętam te czasy z własnego doświadczenia, w Polsce ceny nieruchomości nie spadły w tamtym czasie.
Ceny mieszkań, ceny nieruchomości utrzymały się na mniej więcej podobnym poziomie. Ale ten poziom był rzeczywiście dużo niższy niż na Zachodzie. W tej chwili, kiedy na skutek spekulacji, no niestety dopuszczonej także przez reżim pisowski poprzez tę nieograniczoną migrację związaną po pierwsze ze wschodnią granicą z Ukrainą, kiedy to w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zaczęto wpuszczać miliony ludzi, oraz polityką wydawania wiz na pracę i tych wiz też wydano przynajmniej ponad milion, jak nie więcej, dla ludzi, którzy nie mogli przyjść przez wschodnią granicę, tylko musieli lecieć samolotami do Europy, gdzieś tam z krajów Ameryki Łacińskiej czy krajów dalekiej Azji. Doprowadzono rzeczywiście do spekulacyjnego, dużego wzrostu cen nieruchomości i w tej chwili takie ryzyko rzeczywiście może grozić wszystkim tym, którzy te nieruchomości po takich cenach kupowali na kredyt.
Tutaj w międzyczasie, jak mówiłeś, Stanisław, tak <clears throat> zwróciłem uwagę, uwagę na te szacunki wzrostu P K B i tutaj tak zwracam uwagę, że między innymi <clears throat> Międzynarodowy Fundusz Walutowy właśnie szacuje um, przekroczenie jednego biliona dolarów, czyli tutaj około trzy przecinek cztery do trzy przecinek dziewięć procent wzrost P K B. I tu się tak, tak się zastanawiałem, czy to właśnie te wszystkie mm, propagandowe chwyty, czyli właśnie doszacowania tej naszej gospodarki, czy nie mają na kierunek, nie są ukierunkowane w tym kierunku, o którym tutaj wspomniałeś, czyli właśnie zaciąganie kolejnych kredytów na zachodnie uzbrojenie. Czy ja tam nie, drodzy Państwo, nie jestem przeciwnikiem tego, żebyśmy brali kredyt i się w jakiś sposób dozbroili, aby zapewnić ochronę własnemu państwu, tylko jak widzimy najczęściej za te pożyczane pieniądze, za te kredyty kupujemy sprzęt najczęściej za granicą, nie jest to inwestowane w polski przemysł zbrojeniowy. I tu właśnie czy to o to nie chodzi właśnie, że, że te szacunki są podnoszone między innymi nawet przez instytucje tak zwane międzynarodowe, za którymi wiadomo jakie państwa stoją, żeby właśnie nie, te szacunki nie były właśnie zakłamane, abyśmy my Polacy, ale również żeby właśnie w kontekście obowiązującego prawa, żebyśmy mogli obchodzić te prawo, zakłamywać informacje i po prostu dawać zarabiać właśnie obcym korporacjom międzynarodowym. No bo tutaj chyba warto nawet zwrócić uwagę, o czym już mówiliśmy w kontekście Egiptu, gdzie Chociażby czołgi amerykańskie Abrams są produkowane w Egipcie, czyli jest ten transfer technologii, te czołgi są tam robione i to nie są małe ilości, bo to już można powiedzieć, że sam Egipt ma ponad trzy tysiące czołgów, jak pamiętam, jak mówiliśmy Państwu, w tym chyba ponad tysiąc było właśnie tych czołgów amerykańskich. A my, jak zauważyłem, kupujemy ten sprzęt i chyba takim sztandarowym przykładem dalej będą to Abramsy, że nie dość, że kupiliśmy te pieniądze za ciężkie miliardy, to jeszcze się okazało, że po pewnym krótkim okresie czasu czołgi wracają do Stanów Zjednoczonych w celu serwisowania. To one nie są serwisowane w Polsce, nie mamy takich zdolności. Czołgi na przykład spędzą kilka miesięcy w Polsce i znowu drogą morską wracają. Oczywiście no, my ponosimy koszty tego transportu, bo przecież nie Amerykanie. No i tu na to zwracam uwagę, że właśnie to wszystko może iść właśnie w tym kierunku.
A wracając właśnie do tej polityki zadłużania państwa, ona rzeczywiście została rozpoczęta wraz z zarządzeniem kłamstwa, bezprawia, terroru i ludobójstwa pandemicznego w dwa tysiące dwudziestym roku. Wtedy już reżim Jarosława Kaczyńskiego zaciągnął dodatkowy dług pandemiczny z tak zwanego funduszu pandemicznego w wysokości, <clears throat> jak dobrze pamiętam, około stu dziewięćdziesięciu dziewięciu miliardów złotych. To był dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Wiadomo, że długi spłaca się w jakiejś perspektywie, w ratach. Najczęściej spłaca się poprzez zaciąganie innych długów. Tak to jest realizowane w Polsce. W tej chwili, jak dobrze pamiętam, sama obsługa odsetek i zadłużenia zagranicznego to już jest dziewięćdziesiąt miliardów złotych, czyli to jest no, przy budżecie wynoszącym około sześćset miliardów, to już jest prawie jedna szósta budżetu państwa. To jest tylko obsługa długu i to będzie jeszcze wzrastało właśnie na skutek tych długów zaciągniętych podczas pandemii, teraz zaciąganych dodatkowo na uzbrojenie, czyli na zakup sprzętu zagranicznego, który jak się okazuje w warunkach bojowych na froncie ukraińskim niespecjalnie się sprawdza, jak już mówiłeś o tych czołgach Abramsach. Natomiast P T twardy dziewięćdziesiąt budowane w Polsce, modernizowane w Polsce jak najbardziej okazuje się sprawdzają. Ale wrócę do jednej informacji, która mnie zaskoczyła. Obserwuję rynek gospodarczy i finansowy od końca lat osiemdziesiątych, tak jak powiedzmy sobie rozpocząłem studia i się tym interesowałem i dostęp do informacji taki czy inny był.
To w okresie Republiki Grubokreskowej banki w Polsce, czyli wszystkie te zagraniczne i te, których jeszcze jest jakiś kapitał polski, średnio zarabiały piętnaście miliardów złotych rocznie netto po potrąceniu podatków. Natomiast pierwszy taki dla mnie zaskakujący wzrost tych zysków banków w Polsce to już był za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Banki w Polsce zarobiły dwadzieścia dwa czy dwadzieścia trzy miliardy złotych. Więc już o jakieś siedem osiem miliardów więcej niż średnia wieloletnia z poprzednich okresów. Natomiast szczyt już absolutny zyski banków w Polsce po opodatkowaniu osiągnęły za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, czyli mamy tę kumulację
Z roku na rok.
Tak, kumulację zadłużeń pandemicznych wraz z kumulacją zadłużeń z kupowaniem bezużytecznego, jak się okazuje, sprzętu no, na wyposażenie polskiej armii, no bo oddaliśmy własny, a teraz kupuje się co leci. Te banki w dwa tysiące, w ogóle banki w Polsce w dwa tysiące dwudziestym czwartym zarobiły czterdzieści dwa miliardy złotych. czterdzieści dwa miliardy złotych. To jest prawie trzy razy więcej niż średnio rocznie zarabiały do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To pokazuje, że ktoś te kredyty płaci. I, nie, i niewątpliwie to nie są tylko zadłużenia osób fizycznych. To są właśnie wzrastające dramatycznie zadłużenie państwa i zadłużenie innych podmiotów publicznych, w szczególności jednostek samorządu terytorialnego, które po to, żeby realizować jakieś bzdurne projekty z tak zwanych funduszy unijnych, nie wiem, postawienie ławki na środku drogi szybkiego ruchu albo zbudowanie boiska na stadionie, powiedzmy sobie, albo tak, oczywiście tak, na budowanie zamków na piasku, dodatkowo pożyczają, bo nie mają własnych pieniędzy, bo są też już zadłużone.
A zdarzało się nawet zamek na piasku na plaży.
To to powoduje, że te banki, które właśnie kredytują te idiotyczne przedsięwzięcia, bo przecież one swoje pieniądze realnie ściągną, nieważne, że ktoś wybudował za te pieniądze zamek na, na plaży, to one ściągają i ten drastyczny wzrost zadłużenia, przepraszam, drastyczny wzrost zysków banków w Polsce w dwa tysiące dwudziestym trzecim powyżej dwudziestu miliardów złotych, a w dwa tysiące dwudziestym czwartym czterdzieści dwa miliardy złotych właśnie tym jest spowodowany. To znaczy, że ta gospodarka nie ma się dobrze, bo ta gospodarka coraz więcej przejada pożyczonych pieniędzy, a nie generuje własnych, bo przecież widzimy, jak od czasu pandemii najpierw wyrzynano polskie przedsiębiorstwa, te polskie przedsiębiorstwa dalej są wyrzynane, natomiast jeszcze od czasów reżimu Kaczora Donalda zaczęto wyrzynać zagraniczne przedsiębiorstwa w Polsce, poza oczywiście jeszcze handlem, chociaż tu też widzimy niepokojące symptomy, dosyć duże zwolnienia kadrowe w niektórych sieciach, więc to widać, że wszelkie te informacje o tym rzekomym Eldorado, jakąś drugą zieloną wyspą, po okresie lat dwa tysiące siódmy do dwa tysiące piętnastego, teraz dwa tysiące dwudziestego trzeciego, dwa tysiące dwudziestego piątego, raczej są nieprawdziwe.
Tutaj tak tylko ze swojej strony na zakończenie, jako taką swego rodzaju dygresję <clears throat> chciałbym podać, bo tutaj wspomniałeś odnośnie kredytów na uzbrojenie, na, na w ogóle transfer tych pieniędzy w tym kierunku. Mi tak się zachciało śmiać, jak sobie przypomniałem informację, którą czytałem, <clears throat> jak wygląda logistyka w polskim armii, polskiej armii, że teraz ma być jakiś tworzony taki projekt, że żołnierze sami będą sobie kupować buty, przysłowiowe gacie, drodzy Państwo, tak, rękawiczki.
Do, dostaną deputat finansowy i niech sobie kupią.
Tak, tak, to mniej więcej to tak ma wyglądać. I tutaj zachodzi pytanie, na jakim poziomie nasza armia jest, że nie jest w stanie zapewnić e, takich podstawowych, fundamentalnego, takiego podstawowego i fundamental, fundamentalnego wyposażenia.
No to ja już mam tutaj bardzo prostą odpowiedź na to. Po prostu zlikwidowano y, proste szwalnie, które przecież w Polsce funkcjonowały. W tych czasach największego kryzysu i nędzy ludzie za parę złotych na godzinę w tych szwalniach w okolicach Łodzi i innych dawnych okręgach przemysłowych włókienniczych po prostu szyli. W tej chwili już nawet tego nie ma, bo koszty prądu i tak dalej zostały na tyle podniesione i koszty życia poprzez pisflację czasów pandemii i późniejszych do, do obecnych włącznie, że te szwalnie przestały istnieć, a to, co trzeba zamówić i kupić na przykład w szwalniach Bangladeszu, jest po prostu drogie. Bo tamte dzieci dostają już nie dwa czy trzy złote na godzinę, ale może dostają y, na przykład dolara na godzinę. I to już jest po prostu za drogie.
No ale to pokazuje.
I armia szuka możliwości, żeby gdzieś na czarnym rynku sobie ludzie za deputat y, mundurowy kupili wyposażenie y, własne, osobiste, y, po to, by nie ponosić tych dużych kosztów zakupów zagranicznych. Bo w Polsce po prostu zniszczono to, co mogło konkurować z produktem sprowadzonym z zagranicy po wyższej cenie.
No i teraz to się w jakiś sposób koliduje z tą propagandą <clears throat> mocarstwa europejskiego i mocarstwa światowego, jakim się kieruje, kreuje właśnie nasze państwo przez rządzących. Tu jeszcze tak dopowiem właśnie odnośnie, jak tutaj rozmawiamy na ten temat, też spotkałem się często w wypowiedzi, można takie znaleźć, żołnierzy w czynnej służbie, gdzie właśnie pokazują stan i opisują stan polskiej armii, że te wszystkie zakupy tego uzbrojenia, to nawet ostatnio, chyba dzisiaj nawet słuchałem takiej wypowiedzi, gdzie jeden z żołnierzy, nie, nie prezentując się po imieniu i nazwisku, bo to akurat był telefon do studia jednego z kanałów, nie wiem, czy to kanał Zero nie był nawet, gdzie właśnie mówił, że Wy politycy to tak wszystko propagando, propagandowo robicie. To była wypowiedź w kontekście właśnie tego incydentu z dronami, że wy tak lubicie robić takie zakupy spektakularne, gdzie można podejść przed kamerami, przeciąć wstęgę, żeby to ładnie wyglądało, jak my gramy, jak my dbamy o własny, o własny kraj, a takich fundamentalnych rzeczy jak chociażby amunicja do tego sprzętu, już nad tym nie myślicie, no bo po co? To już nie jest widowiskowe. Widowiskowo jest stanąć przed Abramsem albo przed samolotem, pstryknąć sobie fotkę, ale to, że już żołnierze, chociażby żołnierze z rezerwy, którzy idą na ćwiczenia, już tak naprawdę nie ma pieniędzy na to, żeby ci żołnierze mogli w sposób właściwy no po prostu przeprowadzić ćwiczenia, chociażby strzeleckie, bo brakuje amunicji dla tych żołnierzy. Także to chyba na podsumowanie.
Znaczy wypisz, wymaluj czasy, czasy po prostu komuny i Układu Warszawskiego, bo wtedy na wyposażeniu polskiego wojska rzeczywiście było duże ilości sprzętu różnego rodzaju, i lotniczego, i, i ciężkiego, i transportowego, i wodnego również, ale amunicja była w posiadaniu Rosjan. I obecne reżimy Republiki Grubokreskowej, nieważne czy Kaczor Donald, czy Kaczor z Żoliborza przy władzy, tę samą politykę prowadzą. Oni na stanie może rzeczywiście mają taką czy inną liczbę broni osobistej, broni lekkiej, broni ciężkiej. No ciężkiej to już, gdy idzie o czołgi, transportery, to już nie mają, bo to wszystko na Ukrainę poszło, samoloty też, to tego już nie ma, ale do tej broni osobistej, czyli pistolety maszynowe i tak dalej, to nie ma po prostu fabryk, które by tę broń, te, to zaopatrzenie podstawowe do tego typu broni osobistej produkowały. No stąd te sojusze amunicyjne z Wielką Brytanią i tak dalej. To Rheinmetall otwiera sobie największą fabrykę w Europie, a ci się nie są w stanie po, poszczycić otwarciem nawet malutkiej fabryczki, żeby na potrzeby polskie wyprodukować jakąś mikroskopijną ilość amunicji.
No i co tutaj możemy mówić o jakimś porządnym wyposażeniu, jak polska armia, tak jak mówiłem, nie jest w stanie zaopatrzyć wojska w przysłowiowe gacie.
Tak.
To chyba tak na zakończenie, wydaje mi się, że warto już wyjść z dygresji i pożegnać się z Państwem. Dziękuję Państwu za uwagę, ale również zachęcamy do kontaktu z nami.
Do widzenia.